Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. Dziś opowiem co nieco, jak em, zimować kapturnice i muchołówki oraz rosiczki zimnolubne też. Właściwie się ten opis właściwie tyczy wszystkich trzech grup, chociaż są tylko kapturnice pokazane. No akurat tutaj to tak jest poukładane wszystko. Ale tak, należy znacznie ograniczyć podlewanie. Raz na dwa tygodnie najlepiej podlewać. Ale to też wszystko zależy tutaj od gleby, od torfu. Bo mam tutaj ta, takie przykłady, które nawet muszę codziennie podlewać ze względu na to, że torf błyskawicznie przesycha, pomimo tego, że jest chłód, nie wiem dlaczego. A w takim przypadku roślina może uschnąć. A są takie przykład, przypadki, w których torf, to, torf po miesiącu nie trzeba podlewać jeszcze, bo jeszcze nie przeschnął. Tak więc to pewnie wszystko zależy od jakości tego torfu. Więc z, należy po prostu monitorować, najlepiej nawet codziennie chodzić i sprawdzać, czy ten, czy jest dobrze. Oczywiście nie należy oczywiście przedobrzyć. Na, najlepiej do, dotykając palcami sprawdzić, czy jest taka lekko wilgotna gleba. Jak jest, to zostawić. Jak nie jest, no to oczywiście podlać. Temperatura od zera do piętnastu stopni, przy czym lepiej mieć pomiędzy dziesięć a zero. Kapturnice, muchołówki oraz rosiczki zimnolubne, o ile mi wiadomo, nawet mogą być mrozoodporne. I to już jest koniec następnego odcinka Niezwykłej Botaniki Stacha. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, zapraszam do oglądania następnych odcinków, zapraszam do subskrypcji, czyli śledzenia mojego kanału na YouTube Stachu Amerykański. Zapraszam też na mój e, ten nowy fanklub na Facebooku. Link jest w opisie. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia.